Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wybaczcie, że będzie trochę tak ciemniej i pewnie jakość dźwięku też będzie taka so- sobie. Jednak jestem na przymusowej emigracji i musimy sobie jakoś radzić. No nic. E, przypominam tylko o słupku, łapce, dzwonku, słoniu na złotym łańcuchu i jakimś tam ratowaniu jednorożców. Zapraszam. Znacie ten moment, kiedy myślicie, że to już koniec, że do szczęścia już bliżej niż dalej i normalność już jest o krok? No właśnie, wielu przedsiębiorców zapewne myślało, że niedługo będzie można zjeść w restauracji. Wielu hotelarzy liczyło, że nadrobi trochę te straty. No, drodzy Państwo, rząd znów zafundował Wam urlop. I może nie tyle zafundował, bo wiadomo, że e, Wam za niego nie zapłaci, może bardziej tak zorganizował. A Wy się martwcie. Poluzowanie ich działalności trwało w najlepszym wariancie zaledwie miesiąc. Teraz sklepy, hotele i instytucje kultury znów należy zamknąć. Ale czy wszystkie obiekty się temu podporządkowują? Już teraz część formalnie zamkniętych obiektów e, działa. W dużym mieście znajdziemy bez problemu e, kilka takich obsługujących gości restauracji, siłowni, choć przecież to od jesieni jest to zabronione. Trudno zakładać, że przedsiębiorcy, e, ale i klienci, którzy w ostatnich tygodniach poczuli taki zew wolności, potulnie zastosują się i zrezygnują z prowadzenia działalności. Rzeczpospolita rozmawiała między innymi z właścicielką pensjonatu, która powiedziała, że klienci zrobili dużo rezerwacji na okres świąt wielkanocnych i ma ona nadzieję, że ich nie odwołają. Biorąc pod uwagę, że nawet w czasie zimowego zamknięcia hoteli, kto chciał, ten mógł skorzystać z usług noclegowych. Całkiem prawdopodobne wydaje się, że i teraz znajdziemy działające hotele czy pensjonaty. Nie można jednak wykluczać, że jak rok temu policja będzie w okresie świąt kontrolowała wjazd do kurortów i odeśle kierowców, którzy nie mają dobrego usprawiedliwienia dla wjazdu do Zakopanego czy Karpacza. Rzeczpospolita podaje jeszcze inne przykłady prób obejścia lockdownu. W sklepach pojawiają się towary, które mają uzasadnić możliwość otwarcia sklepów galerii, tej handlowej oczywiście. Na przykład dział z towarami dla zwierząt. Sklepy zoologiczne mogą być otwarte. Baseny deklarują, że będzie w nich trenować kadra przygotowująca się do ważnych zawodów. Jednym słowem, nic nowego. Pandemia jest z nami od roku, a od kilku miesięcy mimo apeli epidemiologów trwa obchodzenie jej przez część osób. No ja powiem tak, przerażająco brzmi stwierdzenie, że policja odsyła ludzi, którzy nie mają dobrego powodu, aby wjeżdżać do kurortów. No ja raczej bym dobry powód szybko znalazła. E, na przykład taki, że konstytucja mi na to pozwala. Oczywiście ludzie, zachowujemy y, wszelkie środki ostrożności, prawda? Ja wiem, że dla wielu mycie rąk To jest wyczyn i nagłe oburzenie, że ktoś każe im kuźwa ręce myć. Obchodzenie przepisów przez e, przedsiębiorców nie miałoby miejsca, gdyby mieli godną pomoc i mogli przeczekać ten kryzys. Ale jak my kupujemy chryzantemy za osiemdziesiąt milionów, bo ktoś stwierdził w ostatniej chwili, e, że zamknie cmentarze, to jakim cudem ma wystarczyć dla każdego? Takich wydatków nieprzewidzianych jest coraz więcej, a nasz budżet nie jest z gumy. Rząd musi dać najpierw swoim wyborcom, żeby wygrać kolejną kadencję, a na szarym końcu są ci, co na nich głosować już raczej nie będą. Więc wiadomo, po co ich w ogóle przekonywać mają do siebie, jak już jest za późno. Lepiej umacniać to, co się już ma. Jak informowała Gazeta Wyborcza w poniedziałek, mężczyzna, który odbył karę dziesięciu lat więzienia, między innymi za gwałty, miał już przed miesiącem zostać tymczasowo umieszczony w Krajowym Ośrodku Zapobiegania Zachowaniom Dysocjalnym, w tym w Gostyninie, pewnie każdy kojarzy. Szczeciński Sąd Okręgowy dziewiętnastego lutego wydał tymczasową decyzję do czasu rozstrzygnięcia sprawy. Wtedy jednak dla eks-skazańca zabrakło w ośrodku miejsca. Dlatego mężczyzna e, czekał na decyzję sądu, która miała zapaść na podstawie opinii biegłych na wolności. W poniedziałek piętnastego marca Sąd Okręgowy w Szczecinie, tego typu decyzje podejmują właśnie wydziały cywilne, orzekł, że Zbigniew M. trafi do ośrodka, gdzie powinna być kontynuowana jego terapia. Jak wynika z opinii psychiatrów, psychologów i seksuologów, jego więzienna terapia nie przyniosła skutku i mężczyzna jest nadal niebezpieczny i może, i może dopuścić się podobnych przestępstw. Postanowienie Sądu Okręgowego jest e, zaskarżalne do Sądu Apelacyjnego w Szczecinie, mówi sędzia Tomasz Szaj, rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Szczecinie. Pełnomocnik mężczyzny może w ciągu siedmiu dni wystąpić o uzasadnienie decyzji na piśmie, a potem w ciągu czternastu dni złożyć zażalenie na tę decyzję. Jak dowiedziała się Wyborcza, realny czas rozpoznania zażalenia przez Szczeciński Sąd Apelacyjny to trzy miesiące. To nie oznacza, że Zbigniew M. powinien być w tym czasie na wolności. A ja też się zgadzam z tym, że nie powinien być na wolności. Mało tego, w więzieniu też go nie powinno być. Ani ośrodek w Gostyninie nie powinien istnieć. Przebadać teraz wszelkie dowody na nowo, zbadać każdą sprawę, żeby nie było błędu, nowoczesnymi metodami i wiecie, gdzie ich umieścić. Obecna decyzja sądu, podobnie jak ta pierwsza, tymczasowa, pozwala natychmiast umieścić go w ośrodku. Sęk w tym, że dyrekcja ośrodka już raz odmówiła przyjęcia pacjenta numer dziewięćdziesiąt dwa i zapewne zrobi to po raz kolejny, bo po siedmiu latach istnienia ośrodka, choć zgodnie z rozporządzeniem w placówce powinno być maksymalnie sześćdziesiąt osób, upchnięto już tam dziewięćdziesiąt jeden skrajnie niebezpiecznych zbrodniarzy, którzy odsiedzieli swoje wyroki. Uprzejmie informuję, że przyjęcia pacjentów do ośrodka w Gostyninie zostają wstrzymane z uwagi na Narastające zagrożenie dla bezpieczeństwa pacjentów i personelu. No i brak możliwości realizacji odpowiedniej terapii. E, napisał kilka tygodni temu wiceminister zdrowia Maciej Miłkowski do mini-, wiceministra sprawiedliwości Michała Wosia. Mam nadzieję, że, że miejsce jednak się znajdzie, bo nikt nie planuje budowy nowego ośrodka, e, a byłych skazańców, którzy wymagają terapii, będzie przybywać. Słyszymy w sądzie w kuluarach tej sprawy. Jeden ośrodek na całą Polskę to zwyczajnie za mało. Jeśli już musimy poddawać ich terapii, płacić za nią, gdzie na przykład dzieci potrzebujące diagnozy muszą często za nią płacić. E, przykładowo diagnoza dziecka powyżej siódmego roku życia z integracji sensorycznej trzysta pięćdziesiąt złotych, diagnoza ze spektrum autyzmu tysiąc dwieście złotych, terapia dla człowieka, który przeżył traumę właśnie przez takiego zbrodniarza, oczywiście na kasę chorych można, ale są terminy prywatnie tygodniowo około sto pięćdziesiąt złotych, a oni mają ją za free. Mało tego, takich osób w ośrodku, jak widać, przybywa, a nie ubywa. I brakuje dla nich miejsca. Dlaczego? Skoro mają terapię i opiekę dwadzieścia cztery godziny, może przy więzieniach powinny istnieć takie ośrodki. Nie wiem, każdy zakład karny powinien mieć jedną odnogę takich zwyrodnialców. W dwa tysiące osiemnastym roku wyszedł z Gostynina gość, który zgwałcił czterech chłopców. Jaką mają pewność, że został uleczony? Może po prostu brakowało już miejsc i coś trzeba było zacząć robić. Ja nie wiem, jak rozwiążą tę sprawę. Może wykupmy taką wyspę, zróbmy fortecę wokół niej i tam ich będziemy zsyłać. Dać im pole, co sobie wyhodują, to będą sobie jeść. Osobiście mam inny pomysł, ale o tej metodzie już głośno mówić nie mogę. dwudziestego drugiego marca co najmniej dwa tysiące lekarzy rezydentów weźmie zwolnienia lekarskie i nie przyjdzie do pracy. To reakcja na sytuację wokół państwowych egzaminów specjalistycznych. Na ten moment przewidujemy, że akcja ta, e, trwać będzie minimum tydzień. To jednak, e, wstępne założenia i wszystko jeszcze może się zmienić. Mówi Interii Piotr Pisula, przewodniczący Porozumienia Rezydentów O Z Z L. Okej, skąd wezmą zwolnienia, jeśli będą zdrowi? No ale zobaczmy, co dalej podaje Interia. E, lekarze protest zapowiadali już w lutym. Sprawa znacznie przyspieszyła te, przez, e, zamieszanie wokół egzaminów P E S. Podjęliśmy decyzję o proteście szybciej niż, e, myśleliśmy, to przez, e, działania resortu zdrowia związane z egzaminem P E S, przez które, e, emocje lekarzy sięgnęły zenitu. Jeszcze wczoraj minister Adam Niedzielski podjął decyzję, by zarówno część ustną, jak i pisemną przesunąć o dwa miesiące. Dziś wycofał się z tej decyzji. Mówi Interii przewodniczący porozumienia O Z Z L Piotr Pisuła. W środę rzecznik Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz przekazał, dajemy dobrowolność zdawania egzaminu w sesji wiosennej z możliwością jego złożenia na jesieni. Liczymy, że to usatysfakcjonuje medyków kończących, e, specjalizację. Nowy kompromis, e, nie znalazł aprobaty, to cały czas oznacza, że zamiast zastanowić się nad rozwiązaniem, które uwolniłoby kadrę zasilającą szpitale w szczytowym momencie epidemii. Minister robi wszystko, żeby tak się nie stało, tłumaczy Piotr Pisula. W związku z ogromnym stresem i przemęczeniem związanym z niepewnością dotyczącą egzaminów decydujących o kształcie dalszego życia, zachęcamy lekarzy do dokładnego przyjrzenia się swojemu stanowi zdrowia. Nie możemy dopuścić, by za bezpieczeństwem pacjentów odpowiadali przemęczeni i rozpro- rozproszeni lekarze, zapowiedziało O Z Z L w mediach społecznościowych. Lekarze będą brać zwolnienia lekarskie od poniedziałku dwudziestego drugiego marca. Chęć udziału w proteście zgłosiło już dwa tysiące młodych lekarzy. Przewodniczący Porozumienia Rezydentów przyznaje też, gdyby okazało się, że pan minister odwołałby część ustną P E S, zostawiając tylko część testową, to byłoby pole do rozmowy, by w poniedziałek jednak tej radykalnej formy protestu nie podejmować. Piłka jest teraz po stronie Ministerstwa Zdrowia. Piotr Pisula podkreśla, że egzaminy P E S są punktem zapalnym, ale protest nie będzie dotyczył tylko tej kwestii. No właśnie, głos środowiska lekarskiego jest lekceważony, nadal nie mamy finansowania ochrony zdrowia na jakimkolwiek sensownym poziomie i nadal nie proponujemy dobrych stawek wszystkim pracownikom ochrony zdrowia. Rdzeń problemów w ochronie zdrowia nie zmienia się i w związku z tym protest będzie również związany z tymi podnoszon- podnoszonymi przez nas od lat kwestiami, dodaje. Lekarze rezydenci protestowali w dwa tysiące siedemnastym roku. Po czterech miesiącach głodówki w lutym dwa tysiące osiemnastego roku podpisali porozumienie z resortem zdrowia. Przewidywało ono między innymi podwyżki dla rezydentów, wzrost nakładów na zdrowie do sześciu procent P K B w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i zobowiązanie do dalszego dialogu z przedstawicielami zawodów medycznych. Lekarze rezy-, lekarze rezydenci podkreślają teraz, że ten wzrost nakładów nie był wystarczający w stosunku do potrzeb zdrowotnych w Polsce. Nie doszło też do sfinalizowania rozmów, które z tego porozumienia wynikały. I teraz tak, ja rozumiem, że należy im się więcej pieniędzy, jednak jeśli ktoś jest lekarzem i dla pieniędzy urządza protest w trakcie trwania epidemii, to nie wiem, jak na to patrzeć. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby w czasie wojny sanitariuszki i sanitariusze domagali się lepszego wynagrodzenia, większych racji żywieniowych, bo inaczej nie będą opatrywać rannych żołnierzy. Ja wiem, że wielu z Was uważa, że na łóżkach leżą manekiny, a nie ludzie. Jednak skoro służba zdrowia jest tak niewydolna, trzeba w szczególności myśleć o ludziach, którzy chorują jeszcze na coś innego niż Maurycy. Interia zapytała Ministerstwo Zdrowia, czy zareagują na zapowiedź młodych lekarzy dotyczącą poniedziałkowego protestu i czy resort zdrowia odwoła egzaminy P E S. Jeśli powodem protestu jest organizacja egzaminów P E S, to problem został rozwiązany.
Bo będzie dobrowolność przystąpienia do egzaminu specjalizacyjnego w sesji wiosennej. Osoby, które z jakichkolwiek przyczyn nie przystąpią do państwowego egzaminu specjalizacyjnego dla lekarzy sesji wiosennej, będą mogły złożyć go w sesji jesiennej bez dodatkowych kosztów, uważa Ministerstwo Zdrowia. W odpowiedzi podkreślono też, że zgodnie z prawem egzaminu mi- ministerstwo odwołać nie może. No właśnie, tylko czy chodzi o egzamin, czy właśnie o pieniądze? Ja wiem, że nikt charytatywnie pracował nie będzie. Ja wiem, że po to się człowiek uczy i poświęca swój wolny czas i pieniądze, żeby nie pracować dla idei, tylko dla lepszego życia i ja to rozumiem. I jak ktoś mi gada, że nie pracuje dla pieniędzy, tylko dla celów wyższych, to mnie czasami śmiech ogarnia. Bo nawet ksiądz nie pracuje dla Boga i wiernych za darmo. Oczywiście niech strajkują, jeśli tylko tak mogą wydębić to, co im się należy i to, co im obiecano i nie dano. Ja mam nadzieję, że zwykły człowiek chory na tym nie ucierpi, bo w końcu to on, biedny, ciągle płaci na te podwyżki ze swoich podatków. No nic. Koniec na dziś, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że widzimy się jutro o dziewiętnastej. Jeśli zapomnieliście, to przypominam, że całkowicie za darmo można zostawić komentarz, łapkę w górę. Skorzystaj z tej okazji już teraz. <laughs> Buziam, pa!